Dzień dobry, nazywam się Zuzanna Bołuczkowa i chciałabym Państwu przedstawić produkty firmy Biomag, które z pewnością pomogą Państwu załagodzić pojawiające się bóle.
Terapia pulsującym polem magnetycznym niskiej częstotliwości Biomag należy do klasycznych metod elektroterapeutycznych stosowanych w rehabilitacji już około trzydziestu lat. Dużą zaletą terapii jest to, że na dzień dzisiejszy inżynierowie i technicy firmy Biomag skonstruowali urządzenie, które znajdzie zastosowanie nie tylko w ośrodkach rehabilitacyjnych, lecz również w warunkach domowych. Z tej możliwości korzystają przede wszystkim pacjenci z chronicznymi bólami narządu ruchu. Magnetoterapia firmy Biomag łagodzi bóle, rozszerza naczynia włosowate, poprawia mikrocyrkulację i stwarza optymalne warunki do normalnej czynności, regeneracji i gojenia się tkanek. Można ją stosować na różne bóle narządu ruchu, artrozę, zapalenia stawów, bóle kręgosłupa, bóle stawów, stany pooperacyjne oraz niedokrwienia kończyn, zaburzenia krążenia obwodowego i podobnie. Stosuje się ją również zapobiegawczo i leczniczo u osób uprawiających sport wyczynowy. Magnetoterapię Biomag mogę polecić wszystkim pacjentom i klientom ze względu na doskonałe cechy techniczne i technologiczne, ale także na dostępność i wysoką użyteczność w warunkach profesjonalnej rehabilitacji, jak również indywidualną. Nie wyobrażam sobie życia bez uprawiania sportu. Wykonuję ćwiczenia gimnastyczne oraz breakdance. Z tego powodu cierpi kręgosłup, kolana oraz nadgarstki. Biomag wypróbowałem też przed wysiłkiem sportowym. Bez chemii, bez działań ubocznych. To jest niezawodna regeneracja mojego organizmu.
Kiedy przez cały dzień stoi się na nogach, a do tego jeszcze ciągle przenosi się ciężkie skrzynki, po takim codziennym wysiłku boli całe ciało. Odkąd zaczęłam używać Biomag, moje cierpienie skończyło się.
Wiek emerytalny przynosi jedno nieprzyjemne doznanie. Zdrowie nie jest już to samo co kiedyś. Lekarz zalecił mi wypróbować Biomag. Nie wierzyłem, że coś może mi jeszcze pomóc, ale spróbowałem. Teraz używam tego urządzenia regularnie i dzięki temu mogę poświęcić każdą wolną minutę swoim wnukom i mojej życiowej pasji – żeglowaniu.
Aktorski styl życia, obciążenie pracą, nocki i stres, również sport, który jest moją życiową pasją, domagają się zapłaty. Zaczęły mi dokuczać bóle pleców, zwłaszcza kręgosłupa lędźwiowego. Ale wszystkie te nieprzyjemne uczucia zniknęły, od kiedy ponownie zacząłem stosować magnetoterapię Biomag. Dzięki aplikacji urządzenia Biomag mam czas na odpoczynek. Mogę go używać pomiędzy kręceniem filmu i wieczorem w zaciszu własnego domu. Zabieram go ze sobą oczywiście i do domku rekreacyjnego. Tu mi pomaga nawet po męczącej pracy w ogródku. Spowalnia tempo mojego życia, przepędza ból i leczy.
Urządzenia do magnetoterapii impulsowej marki Biomag zaliczają się obecnie do najbardziej rozpowszechnionych i najefektywniejszych na rynku europejskim. Interesanci mogą sobie dzisiaj wybrać spośród kilku aplikatorów leczniczych i od razu zacząć przeciwstawiać się swoim cielesnym problemom, boleściom, które utrudniają im życie. Urządzenia charakteryzują się prostym i wygodnym używaniem, łatwością przenoszenia i są przeznaczone dla wszystkich grup wiekowych. Niewątpliwą zaletą jest łatwo czytelny wyświetlacz. Urządzenia Biomag są specjalnie zaprojektowane do łatwego i efektywnego leczenia zarówno w ośrodkach opieki zdrowotnej, jak i w prywatnych domach. Państwa firma szuka oryginalnego, skutecznego produktu? Skorzystajcie z okazji i skontaktujcie się z działem eksportu firmy Biomag. Więcej na w w w kropka biomag myślnik poland kropka p l.